Yo! Siemano, tutaj znowu solo kopiowanie w salon gier, całkowicie nowo. Dobra, co potrzebne to oczywiście auto do kopiowania. Ja używam EC, możesz używać Retro Elegy albo jakieś pojazdy z areny lub ten motor z areny. Potrzebujemy salon gier. Potrzebujemy też a tę akcję będziemy potrzebować, jak będziesz robić teleportem. Tutaj pokażę całkowicie bez teleportu, z teleportem i tak dalej. Auto tego kopiowania, tak jak mówię, Retro Elegy niestandardowe, pojazdy z areny. Możesz pojazdy kopiować normalne, ale tylko raz kopiujesz tylko oryginał, sprzedajesz oryginał i trzymasz sobie kopię. Bunkier potrzebujemy, MCO z przechowalnią i ta przechowalnia tam już miał stać, musi stać, wyjedź nim z tego przechowalni, nie? Bądź też już na zewnątrz raz. Ukryte opcje w interakcji daj na pokaż i wtedy będziesz miał te ikonki na mapie, nie? Więc na PS-ie robimy tak, dołączamy do tej akcji, dołączamy wtedy do kogoś społeczności, z kolega, to gra chyba na innym trybie, my gramy na swobodnym, to jest sesja dla zaproszonych. Więc dołączamy pierwszy raz. Z tym komunikatem nic nie robimy. Wciskamy dwa razy PS, przycisk. Jeszcze raz do niego dołączamy. Drugi nam się pokaże, zmienić ustawienia, anulujemy. Jak ci ten sam ci pokaże, to znowu szukaj kogoś innego. Xbox. Dołączasz do tej akcji jak najbliżej twojego salonu gier. Powiedzmy, pierwszy raz wchodzę na SHLS. <clears throat> Dołączam do niego. Żeby się dowiedzieć, czy on gra w innym trybie, to robię tak. Pierwszy komunikat mi się pokaże. To co robię? To dołączam potem do kogoś innego. Ładuję się. Dobra, teraz dołączam do kogoś innego. I jak mi pokaże ten drugi komunikat o celowaniu, to znaczy, że SHLS jest na asystowanym celowaniu, więc na innym, który ja przez niego mogę się teraz teleportować. Widzicie? Tak mi pokazał, to znaczy, że ten pierwszy, którego wybrałem w tym wypadku SHLS jest na asystowanym, to możemy jego używać, czy tam kogokolwiek wybrałeś na ten teleport. Wchodzimy do salonu gier. Musicie mieć właśnie ten tam tą, jak to nazwać, żeby się uczyć hakować na ścianie tam, nie? Musisz to kupić, wchodzisz w tablicę na padeł i tam możesz ten domek kupić na ten stół, ale też możesz ten kupić, to tutaj będziesz, zaraz wam pokażę. Bo możesz się wtedy uczyć hakować, nie?
Na tablicy tu kupujesz, tutaj się wtedy to znajduje oto takie urządzenie, widzicie? Tutaj się możesz uczyć hakować. Dobra, mamy opcję strzałkę w prawo. Stoimy. Dołączamy do kogoś w innym trybie. To może być albo ten znajomy, ten sam, albo start online ekipy, dołącz do członków. Pierwszy akceptujesz, drugi anulujesz. Tak jak tu pokazuję, ale tutaj musisz mieć fuksa, żeby on był na tym innym trybie, ale większość tam gra, więc tam większość możesz trafić. Więc albo tak dołączasz, tak jak tu pokazuję do kogoś. Pierwszy akceptujesz, drugi anulujesz. Jak cię dołączy, no to znaczy, że w tym samym trybie od nowa zaczynasz. Ja dołączyłem do znajomego, więc ja już to zrobiłem. Więc pierwszy akceptowałem, drugi anulowałem, bo już wiedziałem, że on jest na innym trybie. Dobra, co wtedy robimy? Wchodzimy na misję Tytaniczna Robota. Teraz mamy ten komunikat. Dajemy raz strzałkę w prawo, 5 sekund czekamy, potwierdzamy komunikat. Zamrożeni jesteśmy. Idziemy na online, kup shark karty. I wstecz, wstecz, wstecz. I teraz możemy chodzić i mamy ten menu tam na górze, widzicie? Po lewej na górze nam stryka. Idziemy do pojazdu. Tutaj zwolniłem ekran, żeby wam jak najlepiej to wytłumaczyć, bo tutaj będzie właśnie ten punkt, co dla większości ludzi będzie no kiepski. Tu musisz wcisnąć pierw X czy A i potem prawie od razu, ma to sekundę, gaz. I wtedy zobaczysz, że twoja postać w czarnym ekranie wysiada i ty się pojawisz bez auta na zewnątrz. Jak się z autem pojawisz na zewnątrz, zaczynasz od bunkra, całkiem od nowa. Więc tutaj najlepiej wciśnij X, A pierw, a potem ten gaz. Prawie. Nie za szybko, nie za późno. No sekunda, tak pół sekundy, gaz. Więc zaraz to wam to pokażę. Więc zaraz X, A, czy A i prawie potem od razu gaz. I wtedy zobaczysz, tak bardzo, widziałeś, tak bardzo powoli widzisz na szybko, że postać wysiada. W czarnym ekranie wysiada. Albo słyszysz głos, że otwiera drzwi z auta, nie? Więc lepiej nacisnąć prędzej X czy A, nie za późno, bo wtedy zrespisz się z autem i musisz od nowa z bunkra zaczynać. Więc tutaj będziemy mieć ten punkt. Ja polecam tak, pierw wejdźcie sobie do salonu i poćwiczcie tam sobie na tym, bez zaczęcia kopiowania, a potem jak już kumam, o co chodzi, zaczynam cały glitch od bunkra i tam, wiesz, nie?
Dobra, teleportnąłem się z powrotem. Tutaj pokazałem, jak się teleportuje przez akcję. Wsiadam do auta. Tablica się zmienia, jadę do MCO, do mobilki, wjeżdżam. Potwierdzam komunikat, oryginał EC się teraz znajduje w salonie gier. Wyjeżdżam znowu, bo chcę nową kopię zrobić. Powiedzmy, że nie mam znajomych, nie mam kolegów, to gra online, no to wyjeżdżam mobilką, bo teraz tylko teleportnę się z bunkra albo wyjadę tylko mobilką. Nie możesz wyjść z buta. Więc wyjeżdżam. Teraz możesz odczepić mobilkę, strzałkę w prawo trzymasz, jechać do salonu gier, albo po drodze zgarnąć jakieś auto z ulicy i jechać do salonu gier, albo jak masz Buzzarda, to zamawiasz sobie Buzzarda i lecisz Buzzardem do salonu gier. Więc nie musisz do nikogo dołączać, bo będziemy tutaj na przykład, możesz też używać tam przy tym urządzeniu w salonu gier. Start online, ekipy, ranking, członkowie ekipy dołącz, pierwszy akceptujesz, drugi anulujesz, jak jest właśnie w tym innym trybie. Więc całkowicie do samych swoich znajomych nie musisz dołączać. Poprzednie glitche to już chyba jest, nie wiem, który glitch z tego salonu gier, ale od cholery. Do tego urządzenia tutaj stajemy przed nim. Robimy to samo, dołączamy do znajomego, którego prędzej, wcześniej już używaliśmy, nie? Bo teraz wiemy, że on jest na tym innym trybie. Pierwszy akceptuję, drugi anuluję, bo wiem, że jest na tym innym trybie. Jeszcze raz. Misja, tytaniczna robota. Potwierdzam, teraz czekam na tym strzałkę w prawo, 5 sekund czekam, potwierdzam. Jesteśmy zamrożeni, wchodzę online, szarkardy, wstecz, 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 żeby całkiem z tego wyjść. Chyba nawet jak trójkąt czy Y wciśniesz, to całkiem ci z tego wyjdzie. Nie musisz tam 3 razy wstecz dawać. Idziemy do samochodu. Widzicie, tutaj stoi ten oryginał, co mi przesunął właśnie z mobilki. Tutaj 2 razy nie trafię, ale wam powiem, czemu lepiej prędzej wcisnąć X czy A, lepiej XA niż później, bo wtedy postać ci tutaj wyjdzie z auta i nie musisz całkiem od nowa zaczynać z bunkra, nie? Powiem, glitch jest do robienia, fajny, fajny i nietrudny, szybkie kopie. Widzicie? Tutaj. Teraz postać sama zacznie z powrotem chodzić i mnie załaduje do tego. Wychodzę z tego i robię to od nowa, nie? Dołączam do znajomego, akceptuję, drugi anuluję. To przed chwilą wszystko robiliśmy. Więc nie wyjechałem pojazdem, to zajebiście, to nie muszę całkiem od bunkra zaczynać, bo wtedy muszę znowu auto wyciągnąć z MCO i tam postawić tam w bunkrze, nie? Więc X, gaz. Widzisz, teraz dam po prostu za późno gaz. To po prostu naprawdę musicie wyczuć ten moment. W tym momencie ja wam nie pomogę, po prostu ja wciskam i sekundę później po prostu daję gaz. No.
No i znowu wtedy idziemy tutaj, nie? A poprzednie glitche wszystkie działają, bo wczoraj dzisiaj testowałem, więc jak piszecie, że nie działa, to nube, nube. Dobra, więc XA i potem prawie, prawie potem od razu gaz, sekundę później. XA. Widzisz, to jest naprawdę sekundowa praca. Tutaj nie widziałem, że postać wysiada, ale słyszałem, że drzwi się otworzyły. To znaczy, że trafione. Wyszłem z auta. Wyszłem bez auta, sorry. Teraz buzzardem z powrotem, więc nikogo nie używam, żadnego znajomego do teleportu, ale teleportem oczywiście jest bliżej. Ale jak masz wszystko w Paleto Bay, no to nawet bez teleportu możesz, bo to tam ile? 100 metrów od siebie, czy 200. Więc MCO pojedziesz tam, czy pojazdem i elegancja, Francja. Dobra, wszystko to samo. W kółeczko robisz, masz kopiowanie solo, więc dobrego weekendu, trzymajcie się na razie, do następnego. Yo!